Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, w XVI wieku inkwizycja hiszpańska zakazała, czy też potępiła pewien ruch, który się nazywał kwietyzmem. Nazwa ta pochodzi od hiszpańskiego słowa quieto, czyli spokojny, uspokojony. I na pozór ten ruch odznaczał się rzeczywiście jakimś takim religijnym zaangażowaniem i mógł świadczyć rzeczywiście o tym, że ktoś religijnie był tutaj bardziej zaawansowany, przynależąc do tego ruchu. Natomiast inkwizycja słusznie potępiła ten ruch jako wrogi duchowości katolickiej i niebezpieczny dla tej duchowości. Otóż w dużym uproszczeniu doktryna potępiona polegała na tym, że ci ludzie głosili, że należy zachować totalną bierność wobec Pana Boga. Tak by uspokoić siebie i spokojnie czekać, aż Pan Bóg da łaskę. Jak Pan Bóg da łaskę, to wszystko się wtedy zadzieje, wszystko się stanie. Natomiast przestrzegali przed jakąkolwiek aktywnością. I niewątpliwie łaska Boża w procesie naszego uświęcenia ma wiodące znaczenie. Bez łaski Bożej nie można się zbawić. Do zbawienia jest koniecznie potrzebna. Natomiast trzeba też wiedzieć o tym, że Pan Bóg powiedział wprost, że to gwałtownicy zdobywają Królestwo Niebieskie. I dlatego też Pan Bóg oczekuje, że człowiek będzie z tą łaską współpracował. Po co mówię o tym potępionym w XVI wieku ruchu religijnym? Otóż dlatego, że ten ruch religijny, myślę, że ma dużo wspólnego też czasami z naszą mentalnością. My zupełnie być może nieuświadomieni, ale również mamy podobne oczekiwania, czy też podobną postawę w naszym życiu duchowym. Otóż czekamy, aż łaska Boża na nas spadnie i rzeczywiście wszystko się zadzieje. Natomiast sami z siebie częstokroć właśnie jesteśmy bierni i rzeczywiście niczego nie czynimy, ażeby przygotować drogę dla tej łaski, żeby ta łaska Boża mogła rzeczywiście w naszej naturze dokonać cudów. Drodzy wierni, dzisiaj te 4000 Żydów, którzy poszli za Panem Jezusem, są dla nas zawstydzeniem. Zobaczcie, że ci ludzie wybrali się nie na jakąś wygodną wycieczkę.
Nie na mszę świętą, powiedzmy półtorej godziny, i potem wracali spokojnie do domów, gdzieś tam jedli obiad i odpoczywali. Ci ludzie, ażeby spotkać Boga, poszli na pustkowie i Pan Jezus był z nimi i ich nauczał przez 3 dni. 3 dni na pustkowiu, bez żadnych wygód, ażeby być, trwać przy Panu Jezusie. Komu z nas by się chciało? Są ludzie, którzy są na tyle gnuśni, że nie chcą się zdobyć na przykład na to, żeby udać się na rekolekcje, chociaż nie ma innych przeszkód, ale się nie chce. Ano bo szkoda czasu, jest coś innego do zrobienia, są ciekawsze rzeczy. Po co się narażać na jakieś niewygody, albo nie daj Bóg, coś poruszę moim życiem i coś trzeba będzie w życiu zrobić. Ci ludzie poszli, ponieważ pragnęli Boga. I widzicie, że wszystkiego im brakowało. Natomiast tą konieczną rzecz, bez której jakby nie można dalej funkcjonować, Pan Bóg im zapewnia. Nie zostawia ich głodnymi, nie odsyła ich bez należytego pokarmu do domów, ażeby nie zasłabli. Ale wszystko inne nie jest im rekompensowane. Nie mają materacy, nie mają namiotów, nie mają hoteli, a mimo to chcą trwać przy Panu Jezusie. Drodzy wierni, ta grupa ludzi, czy też to wydarzenie, tak naprawdę pokazuje, czym jest nasza droga do Pana Boga. Ojcowie tutaj Kościoła już i potem pisarze duchowi mówią o tym, że droga do Pana Boga ma 3 etapy. Pierwszy to jest via purgativa, czyli droga oczyszczająca. I to jest właśnie to, co zrobili ci Żydzi, którzy poszli na pustkowie. Czyli zostawili swój doczesny świat, dotychczasowy świat, zostawili swoje wygody, swoje dotychczasowe życie, wybrali niewygodę, ale w celu tego, ażeby móc słuchać Syna Bożego. To jest nic innego, jak właśnie droga ascetyczna, która polega na tym, że żeby posiąść Boga, rezygnuję z tego wszystkiego, co mi nie pozwala tego Boga posiąść. I na tym polega właśnie asceza, że odcinam to, co jest niekonieczne, albo tym bardziej to, co jest przeszkodą.
I rzeczywiście nam się nie chce, bo jesteśmy przyzwyczajeni do swojego małego światka. Tak nam jest wygodniej. Po co się narażać na jakieś niewygody i po co podejmować jakiś trud? Zadziwiające, że my katolicy jesteśmy tak opieszali, a ci Żydzi 2000 lat temu, te 4000 było gotowych znosić dla tej radości bycia z Panem Jezusem te wszystkie niewygody. Więc pierwsza rzecz, która w naszym życiu jest konieczna, to jest oczyszczenie duszy ze wszystkiego rodzaju rozpraszaczy, które prowadzą nas również do grzechu. To jest to, co mówi święty Paweł w epistole, że stary człowiek musi być ukrzyżowany. Warunek nieodzowny. Upodobnić się do Pana Jezusa, czyli dać się ukrzyżować. Czyli umartwić wszystko, wszelkie te odruchy, które są przyziemne. Proces oczywiście długotrwały, nieprzyjemny, ale nie jest to sztuka dla sztuki, tylko to jest środek do większego dobra. Następny etap jest jakby konieczną konsekwencją tego poprzedniego, kiedy dusza oczyszcza się z tego, co ją jakby zaśmieca, z tego wszystkiego, co w niej jest nieuporządkowane, powstaje przestrzeń gotowa na to, ażeby przyjąć światło Boże. Ta dusza zaczyna wsłuchiwać się w głos Boga. Zaczyna pragnąć tego głosu Bożego, ponieważ już nie rozpraszają ją wszelkiego rodzaju ciekawostki i błahostki tego świata, tylko to wszystko zostało w niej umartwione i teraz jest pragnienie prawdziwego dobra. I tak właśnie ci Żydzi, którzy poszli na to pustkowie za Panem Jezusem, byli tam i słuchali Go. Wyobrażacie sobie 3 dni słuchać Pana Jezusa? To była ich radość i to było ich szczęście. Byli tam, ażeby słuchać Pana Jezusa, żeby się napełnić Jego nauką. I to jest oświecenie. To oświecenie, kiedy przychodzi do duszy, powoduje, że dusza rzeczywiście zmienia swój sposób postrzegania świata. Zaczyna oświecona światłem Bożym funkcjonować tak, jak Pan Bóg tego od niej oczekuje. I wtedy, kiedy dusza nas zostaje oświecona, jest gotowa do tego, żeby się z Bogiem zjednoczyć. I w tym opowiadaniu jest to oczywiście symbol tego nakarmienia tych tłumów przez Pana Jezusa chlebem. Chleb ten oczywiście symbolizuje ciało Pana Jezusa ukryte pod postacią chleba, który później ten dar Pan Jezus da swojemu Kościołowi. I kto spożywa to ciało Chrystusowe, napełnia się życiem Bożym i jednoczy się z Bogiem do tego stopnia, że przemienia się w Chrystusa. To jest ten etap ostatni, najpiękniejszy, który podnosi duszę do życia Bożego. No i właśnie. I czy rzeczywiście w naszym życiu dostrzegamy te etapy? To jest to bardzo ważne. Czy rzeczywiście nie jesteśmy tymi kwietystami, którzy siedzą i czekają, bo przecież zbawienia, zakładam, każdy z nas oczekuje, każdy chce być zbawiony, ale sobie siedzimy i czekamy, aż spadnie na nas łaska Boża i wszystko się samo zadzieje. Oto jeżeli chcemy, ażeby łaska Boża przyszła i rzeczywiście w nas działała, musimy współdziałać z łaską Bożą. Pan Bóg nie wykona za nas tego, co jesteśmy sami w stanie wykonać. Tam, gdzie jesteśmy w stanie sami coś zrobić, tego Pan Bóg od nas oczekuje. Żebyśmy się oddalili od tego, co nas rozprasza, żebyśmy się przede wszystkim skupili na tym, ażeby słuchać Słowa Bożego, żeby czytać dobre lektury, żeby skupić się na modlitwie, w sposób szczególny na rozmyślaniu, na tajemnicach Bożych. To to jest w naszym zasięgu. Jesteśmy oczywiście nieudolni, często brakuje nam siły i często nie jesteśmy w stanie sami z siebie nawet dostrzec wszystkich przeszkód, które w nas są do zjednoczenia z Panem Bogiem. I rzeczywiście, kiedy my sami zaczniemy działać, to Pan Bóg przyjdzie w sukurs. I Pan Bóg dokona jeszcze więcej, niż my potrafimy sami dokonać. Pan Bóg nam więcej da tutaj możliwości oczyszczenia. Właściwie On sam oczyści naszą duszę, tę duszę, która wykazała dobrą wolę przez swoje małe umartwienia, swoją małą ascetyczną drogę. Wtedy Pan Bóg dokona więcej i rzeczywiście dusza zostanie oczyszczona. Nasze szukanie Bożego oświecenia, nauki Bożej zostanie uzupełnione Bożymi natchnieniami, być może nawet wiedzą wlaną, jeżeli dusza będzie do tego przygotowana i rzeczywiście zostanie jeszcze bardziej tutaj pouczona przez boskiego Zbawiciela. I wtedy rzeczywiście taka dusza będzie gotowa zjednoczyć się z Panem Bogiem. Stąd też, drodzy wierni, nie pozostawajmy gnuśni, uczmy się na błędach, tych błędach potępionych przez Kościół w przeszłości i rzeczywiście starajmy się, ażeby to nasze życie teraz było tą drogą do zjednoczenia z Panem Bogiem. Przez te trzy etapy starajmy się oczyszczać, oświecać siebie i jednoczyć się z tym, który jest naszym najwyższym dobrem i szczęściem. Im bardziej dusza będzie postępowała na tej drodze, tym mniej będzie ją przyciągało to, co ziemskie, to, co rozpraszające, ale więcej będzie ją pociągało to, co Boże. Więc prośmy o ten głód prawdziwego chleba, którym jest Syn Boży, oby On zapanował w naszej duszy, tak jak u tych Żydów po 3 dniach pobytu na pustkowiu z całą pewnością pojawił się głód tego chleba materialnego i z wielkim smakiem go spożywali, tak też i my, którzy oddalimy się od tego, co jest doczesne, zobaczymy, jak pojawi się ten prawdziwy głód chleba Bożego, który będziemy z wielką satysfakcją, którym będziemy się z wielką satysfakcją sycić i przez to z życiem Bożym jednoczyć. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.